Z tej strony Wiktor, a dziś sobie zagramy, to kolejny odcinek po tam długim czasie. Dziś sobie zagramy w grę. Yy, za bardzo nie wiem, jak się nazywa, ale pierwszy link opisu, tam zobaczycie. No, to nie jest początkowe auto, ja sobie tak zbudowałem. Trochę tam już grę grałem, ale wiecie, ja tam przy, jakby to powiedzieć, przy salonie sobie święta tuż tuż. Tak, będą świąteczne odcinki, pamiętajcie. Jutro o piętnastej trzydzieści. Jutro o piętnastej trzydzieści odcinek, więc nie zapomnijcie. Jutro o piętnastej trzydzieści na odcinek o piętnastej albo jak nie o piętnastej trzydzieści, to może być albo o siedemnastej trzydzieści, albo o... Nie, o piętnastej. O piętnastej trzydzieści, czekaj, bo ja tym autem nie umiem wyjechać. No, e... No to w ogóle potem leci, halo. Znaczy, e... Ja sobie rozwalę tu. Bo ja zaraz zginę, nie mam dział po prostu. I co tu się robi? No nie mam dział po prostu, jakby to powiedzieć się. Mm. Siądę. Mm. To auto. Bo nie wiem, zginąć, jakby to powiedzieć, albo nie mam dział. I tak, to są większe od kościołów, domów, wszystkiego. Ale mogę powiedzieć, że dosyć sprawują tam innych rzeczy, jakby to powiedzieć. Ja nie pod górkę, ale czasem mogą być takie mapy, że głupio się tam wjeżdża pod tą górkę. E, to jest jakaś bariera. Ja bym się wolałem zabić. Równo trwa minutę i gdzieś. Tak chyba odcinek będzie trwał nie więcej niż... Jak on lata? Ja sobie wyjdę. I bo ja nie wiem, jak się lata, a więc ja sobie to zobaczę. Mm, kurde, głupia reklama. E, Reklama minia i... Dobra, jesteśmy z powrotem. Mm. Próbowałem naładować telefonie, ale no wiadomości przychodzą. Gdzie to jest? To są jakieś fula? O, a ja o tym nie wiedziałem. Uuu. Co? Ła, jakie to fajne. Ja na serio o tym nie wiedziałem. Co są za fajne rzeczy. What? A tu? A tu to jest za sześćdziesiąt golda. Tu są jakieś rzeczy, ale one są bez... Tu są super rzeczy. W ogóle chcę, chcę jedną rundkę wygrać. Hmm. Hmm, to może koniec tego odcinka, bo ja, teraz na... ja chcę teraz nagrać kolejne. No, sobie... Ja sobie tak, ja sobie takie koło, tu takie koło, takie koło, takie koło. I po prostu sobie wyjdziemy. Hmm. To jest moje auto. Pamiętajcie, link pierwszy w opisie, zasubskrybujcie. Proszę. Dobra, no to słuchajcie, jeśli zanim zaczniemy, proszę wam o zasubskrybowanie kanału oraz wpadajcie do mojego linku, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i do opisu też wchodźcie, a więc gramy. Dobra, e, powiedzenie, jak powiedzenie. Hej! Progres, bo ja muszę uważać. Jak jest. No jest po drugiej stronie.
Czekajcie, ja sobie inne auto może zrobię. Bo takiego to nie chcę, ja chcę inne. Głupia reklama, dobra, znowu się... Dobra, już jesteśmy po małym cięciu. E, mm, ja to schowam. To tylko za dużo to materiału, tutaj ogólnie są różnice. I no tak się rzeczy. To akurat grałem wtedy z moim kuzynem, nie nagrywałem wtedy filmu, bo za głośno, wiecie. Tak, y, robię tak, tak. Czy tak? Dobra, zobaczymy, jak się sprawdzi nasz samochód. Jak nie, to coś tam dopracujemy potem. O, jaka fajna mapa. Nie wiem, jak będę wrzucał. Hmm. Ewidentnie znowu. On musi mieć więcej dział. Pojazd tak. Czekaj, bo coś tutaj się Dokończymy ten filmik i widzę się w następnym video. Nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz zostawić dzwoneczka. Musi być przycisk na szaro, nie na czerwono. Zostaw łapkę i widzę cię w kolejnym video. No to jest raz, ale może trzeci. I widzę cię w kolejnym video.